Dzień dobry, witam na zawodach z cyklu Turnieju Czterech Narodów. Turniej ten z roku na rok zdobywa coraz większy prestiż.
Dokładnie. Myślę, że został zorganizowany po to, aby podnieść poziom rywalizacji skoczków. Dzisiejszy konkurs będzie miał miejsce na najbardziej znanej polskiej skoczni, na Wielkiej Krokwi w Zakopanem. Zawodnicy mówią, że jest dobrze osłonięta od wiatru i dlatego świetnie się na niej skacze. Wielka Krokiew ma punkt konstrukcyjny K120.
Warunki atmosferyczne nie powinny przeszkadzać w rozgrywaniu zawodów. Wieje jedynie lekki wiatr. Momentami pruszy drobny śnieg.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Mała prędkość na początku. Mocno wyszedł z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków. Spójrzmy na replay.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek. Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 najlepszych skoczków.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej. Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu?
W miarę dobrze jednak bez telemarku. Był to skok na bardzo dużą odległość.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik. Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu.
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Na belce startowej siedzi następny skoczek.
Mocno wyszedł z progu. Idealnie wylądował. Osiągnął znakomitą odległość. Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik. Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
A oto zdobywcy medali. Witamy na skoczni w Oberstdorfie, na drugich zawodach z cyklu Turnieju Czterech Narodów. Mamy nadzieję, że będziemy świadkami porywającego konkursu.
Organizatorzy zapewniali na wczorajszej konferencji, że wszystko jest zapięte na ostatni guzik i jedyne niewiadome to odległości skoków.
Tak, oby te były jak największe.
Konkurs zostanie rozegrany na słynnej skoczni Schattenberg w niemieckim Oberstdorfie. Jej punkt konstrukcyjny wynosi 120 metrów. Aura jest ogólnie mówiąc sprzyjająca. Na rozbiegu i na zeskoku nie ma wiatru.
Wczoraj padał śnieg z deszczem, ale dzisiaj niebo jest czyste.
Czas na pierwszego skoczka.
Proszę Państwa, czekamy na skok tego zawodnika.
Dobrze wyszedł z progu? To dzisiaj jeden z najdalszych skoków. Oto ten skok jeszcze raz.
Ciekawe, jaki skok
Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 najlepszych skoczków. Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Po nim możemy wiele oczekiwać. Dobrze zaczął.
Doskonałe wyjście z progu.
O, bardzo daleki skok! Zobaczmy to ponownie. Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansuje 30 najlepszych skoczków.
Na treningach
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej. Dobrze wyszedł z progu? O, bardzo daleki skok!
Spójrzmy na powtórkę. Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
A oto zdobywcy medali.
Witamy w Harrachowie na kolejnych zawodach turnieju Czterech Narodów. Wkraczamy w decydującą fazę turnieju i być może już dziś poznamy lidera, a wtedy następny konkurs w Innsbrucku będzie już tylko formalnością.
Z drugiej strony piękno sportu polega właśnie na niespodziankach. Dlatego uważam, że niczego nie można być pewnym.
Gościmy na skoczni Čerták w czeskim Harrachowie. Dzisiejsze zawody odbędą się na mniejszej z dwóch skoczni tutejszego kompleksu, mianowicie na obiekcie K125. Druga to słynny harrachowski mamut.
Aura jest ogólnie mówiąc sprzyjająca. Na rozbiegu i na zeskoku nie ma wiatru.
Jak Państwo widzą, lekko pruszy śnieg. Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Dobrze wyszedł z progu?
Perfekcyjnie wylądował.
Osiągnął całkiem niezłą odległość. Obejrzyjmy replay.
Przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 najlepszych skoczków.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
Ciekawe, jaki skok odda ten zawodnik.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
I rozpoczął skok. Doskonałe wyjście z progu. Idealnie wylądował. Osiągnął znakomitą odległość. A oto kolejny skoczek.
Oglądają Państwo wyniki pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansuje 30 najlepszych skoczków. Publiczność liczy na tego skoczka.
Teraz czas na następnego skoczka. Na treningach był całkiem niezły.
Odbił się od belki startowej. Dobrze wyszedł z progu?
Znakomite lądowanie. Był to skok na bardzo dużą odległość.
Obejrzyjmy replay. Widzimy zawodnika czekającego. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu. A oto zdobywcy medali. Witamy na ostatnich zawodach Turnieju Czterech Narodów w austriackim Innsbrucku. Dzisiaj poznamy zwycięzców i przegranych.
Gościmy na skoczni Bergisel w austriackim Innsbrucku. Skocznia słynie z tego, że jest jedną z aren turnieju czterech skoczni. Obiekt ma punkt konstrukcyjny K120.
Warunki atmosferyczne nie powinny przeszkadzać w rozgrywaniu zawodów. Wieje jedynie lekki wiatr. Niektórym zawodnikom mogą przeszkadzać obfite opady śniegu. Publiczność
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Mocno wyszedł z progu. Perfekcyjnie wylądował.
osiągnął całkiem niezłą odległość.
Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 najlepszych skoczków. Czas na pierwszego.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy. Doskonałe wyjście z progu.
Dobrze, jednak niepewny telemark.
Osiągnął znakomitą odległość.
Jesteśmy ciekawi, co...
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu. Do drugiej rundy awansuje 30 najlepszych skoczków.
Na belce widzimy... Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik. I ruszył. Znakomicie się wybił. Doskonałe lądowanie! Osiągnął całkiem niezłą odległość.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów. Oto nazwiska zwycięzców.
Przed Państwem końcowa tabela całego turnieju Czterech Narodów.
Oto nazwiska zwycięzców.